I ściągamy na siebie. A zobaczcie, tu jest mój przeciwnik i ja go tutaj uderzę. Jak ja zrobię tak, to rękę go uderzę. Przed siebie wyciągamy.
Wczoraj otworzyliśmy salę, były treningi crossfit i sztuk walki i dzisiaj postanowiłem jeszcze pójść dalej, zaprosić Laurę Grzyb, mistrzynię Europy w boksie zawodowym. Jest to młoda, utalentowana dziewczyna i może być takim wzorem do naśladowania dla kolejnych młodych adeptów sportu walki.
Przyjechałam na zaproszenie tutaj głównego trenera, żeby przekazać troszkę swojej wiedzy, troszkę swojego doświadczenia i pomóc tutaj zawodnikom zrozumieć, czym jest boks. Sobie leciutko pracujemy na boku głowy. Myślę, że zawodnicy doświadczeni, profesjonalni, zawodowi zawodnicy powinni przyjeżdżać do takich mniejszych klubów, motywować te dzieciaki, pokazywać, jak to się robi i zachęcać do tego, żeby tą aktywność fizyczną wplatać w swoje życie, żeby zostawać przy tym sporcie. Nie lubię określenia, że to jest męski sport. Bardzo długo się tak mówiło, ja już od jakiegoś czasu z tym walczę, mam nadzieję, że idzie to wszystko w dobrą stronę, w dobrym kierunku i to już się wyrównuje, coraz więcej kobiet walczy i że mogę udowadniać, że kobiety mogą właśnie walczyć. Jestem właśnie po walce, w październiku udało mi się obronić tytuł zawodowej mistrzyni Europy. No i mam nadzieję, że w przyszłym roku, zaraz po świętach, czeka mnie już tylko walka o Mistrzostwo Świata.
Wcześniej już zapraszaliśmy zawodników, zapraszałem Joannę Jędrzejczyk do Mrągowa, była dwukrotnie, jak jeszcze nie była tą gwiazdą UFC, też właśnie była młodą, wschodzącą gwiazdą i też prowadziła dziś zajęcia dla dzieci. W następnym roku zapowiadamy na wiosnę prawdopodobnie też nowych sportowców do Mrągowa, żeby propagowali sporty wśród lokalnej społeczności.
Pozdrawiam wszystkich sportowców, wszystkich fanów sportu i oczywiście wszystkich pięściarzy i pięściarki z Mrągowa. Pozdrawiam.